Cześć, witam Was na kanale M G Board Games, z tej strony Gabriel, a w dzisiejszym odcinku mam dla Was recenzję gry pięćdziesiąty pierwszy stan Ultimate Edition od wydawnictwa Portal. Zaznaczę tylko, że ja wcześniej, ja wcześniej w żaden pięćdziesiąty pierwszy stan nie grałem, także nie będę się odnosił do wcześniejszej wersji tam podstawowej, a także Master Setu. Cała jakby recenzja będzie oparta tylko i wyłącznie na tym pudełku. Na początku może zacznijmy od informacji pudełkowych. Jest to gra czternaście plus i w sumie tutaj z tą jakby granicą się zgadzam, bo mamy tutaj jakby dużo kombinowania w tej grze, naprawdę dużo kombinowania i takie czternaście plus, no to jest taka bezpieczna granica, no może jak ktoś jest naprawdę ograny, to dwanaście plus, ale takiego, żeby bardziej się zagłębić tą rozgrywkę, to tak czternaście to jest bezpieczna granica. sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt minut na jedną rozgrywkę. Jeżeli gracie solo, no to w te sześćdziesiąt minut na spokojnie się wyrobicie, nawet mniej. Mi się udawało tam zejść, tam jak szybko już wszystko sam robiłem, to może nawet do czterdziestu minut, jak i może jeszcze mniej. Dwie, trzy osoby, tak myślę, że do trzech osób to jesteście w stanie się wyrobić do tych dziewięćdziesięciu minut, ale to już jak parę razy go zagracie i um, już będziecie troszeczkę bardziej ograni. Natomiast jeżeli macie grać tutaj więcej osób, czyli w cztery osoby, no to w te dziewięćdziesiąt minut raczej, że się, raczej myślę, że się nie wyrobicie. No chyba że naprawdę mega szybko gracie, myślicie, kombinujecie, ale tu jest później już naprawdę tyle kombinowania, że, że nie widzę tego, żeby zamknąć się w, dziesięć, w dziewięćdziesięciu minutach. Od jednego do czterech graczy, to tak jak powiedziałem przed chwilą, jest tutaj tryb solo i możemy grać w tą grę do czterech graczy. W samej grze wcielamy się w jedną z czterech frakcji, nie różnią się one między sobą drastycznie, nie jest to gra jakby taka asymetryczna. Tutaj no te frakcje są podobne, one się różnią tam dwoma czy tam trzema e, różnicami, różnią się różni, masło maślane, ale jakby wiecie, o co mi chodzi. I o co w tej grze tak naprawdę wchodzi? Wcielamy się, jak wcześniej powiedziałem, w jedną z czterech frakcji i naszym zadaniem jest odbudowanie, znaczy zbudowanie naszego pięćdziesiątego pierwszego stanu w postapokaliptycznym świecie w uniwersum Neuroshimy. Tak jak tutaj widzicie, jest tutaj obszar jednego z graczy i co my możemy sobie robić w naszej grze? Możemy zagrywać karty w zależności od rodzaju tych kart, czyli są karty produkcji, cechy, akcji. Produkcja, wiadomo, jeżeli te, te karty produkcji powodują to, że dostajemy które jakieś dobra. Cechy mają jakieś tam e, efekty pasywne lub, lub inne rzeczy, które też pomogą nam jakby w dalszej części rozgrywki. Mamy również karty akcji, sobie możemy zagrywać i potem załóżmy, wysyłając naszego pracownika jednego, będziemy mogli oraz tam jakichś innych żetonów, będziemy mogli sobie dostawać czy to punkty, czy to nowe zasoby, czy to będziemy dostawać naszych właśnie robotników i tak dalej, i tak dalej. Takie karty możemy również zagrywać w postaci umów, dzięki którym również będziemy dostawać jakieś to zasoby przez dalszą część rozgrywki i od razu jak podpisujemy taką umowę, to też z automatu dostajemy konkretny zasób pokazany tutaj na umowie. Co możemy jeszcze zrobić? Możemy na przykład splądrować. Będziemy tutaj, jesteśmy takimi, tak jak załóżmy tutaj mamy sojusz mutantów, to oni chcą napadać, plądrować. Możemy plądrować właśnie naszych, nasze karty z ręki poprzez wydawanie takich to żetonów, żetonów kontakty, żetonów kontaktów i dzięki temu będziemy otrzymywać jakieś tam określone dobra opisane na karcie. Możemy również plądrować lokacje naszych przeciwników, również tam wydając odpowiednią ilość żetonów kontaktu. Im przez to będziemy przeszkadzać, bo z tych takich lokacji będą robiły się ruiny, a my będziemy dostawać też dobra opisane na tych kartach. W grze możemy również na przykład przebudowywać nasze budynki, nasze ruiny wcześniej splądrowane dzięki takim oto żetonom, załóżmy budulcu, ja na to mówię cegiełki. Możemy sobie wtedy taką lokację przebudować, wybudować w jej miejsce, albo może niekoniecznie w jej miejsce kolejną kartę jakby z ręki. I tak przez całą rozgrywkę rozbudowujemy nasz pięćdziesiąty pierwszy stan. Staramy się rozwijać tą naszą frakcję w ten sposób, aby ona współdziała, współgrała, żeby, aby te karty współgrały jak najbardziej ze sobą, czyli one się zazębiały, czyli żebyśmy dostawali potrzebne nam surowce, za które będziemy dostawać e, punkty zwycięstwa, a wygrywa ten gracz, który właśnie na sam koniec rozgrywki tych punktów zwycięstwa będzie miał najwięcej. W bardzo mocnym skrócie właśnie widzieliście, jak ta rozgrywka mniej więcej przebiega w pięćdziesiątym pierwszym stanie. Oczywiście to pokazałem Wam przed chwilą rozgrywkę jakby podstawową, bo tutaj mamy zawarte, jak nie wiem czy widzicie na pudełku, ale aż sześć dodatków, które niektóre z nich wprowadzają jakieś inne, inne rzeczy, czy to żetony, czy to niektóry jeden z dodatków wprowadza coś w stylu area control mechaniki, ale właśnie jeżeli o samej mechanice mówiąc, to gra jest typu właśnie takiego budowania silniczka, czyli poprzez zagrywanie tych kart w każdej rundzie rozbudowujemy ten nasz właśnie pięćdziesiąty pierwszy stan. Staramy się, aby te karty się zazębiały, czyli tak jak mówiłem wcześniej, żeby te karty same z siebie wynikały. Chodzi mi o to, że załóżmy, jak mamy, macie karty produkcji, które załóżmy tutaj mam, produkują te karnistry z paliwem, Żeby one działały, dawały nam potem bonusy, czyli dostajemy tutaj w, na początku te paliwo, potem dzięki temu paliwie, paliwu, dzięki tym karnistrom możemy je położyć, wydać, załóżmy, żeby dostać ludzików naszych, robotników. Z tych z kolei robotników możemy wysłać gdzieś, żeby dostać inny zasób, żeby z kolei ten zasób wymienić na punkty zwycięstwa lub załóżmy na żetony kontaktu, dzięki którym potem będziemy mogli budować kolejne lokacje, podpisywać kolejne umowy lub plądrować kolejne lokacje, czy to z naszej ręki, czy to z lokacji przeciwników. I jeżeli chodzi właśnie tutaj o ten klimat takiej rozgrywki samej, to bardzo mi się podoba to, że na początku jest tak jakby ciężko, no bo jakby na początku nie mamy dużo, znaczy na początku w ogóle nie mamy nic, dostajemy te nasze podstawowe dobra, no i tak naprawdę wykona, zagramy tam dwie, trzy karty i w sumie no nie mamy co dalej robić, no bo no skończyło nam się, no, no nie mamy surowców, więc nic nie zrobimy. Ale jakby z każdym tym kolejnym krokiem, z każdą kolejną rundą, jak już będziemy dobierać te karty, będą, będziemy otrzymać coraz więcej surowców, jakby widzimy, jak ten nasz pięćdziesiąty jakby pierwszy stan mm, się rozwijał, czyli jakby widzicie ten rozwój, czyli z niczego powstaje coś. Jakby mi się to bardzo podoba, ale jeżeli chodzi jeszcze o sam klimat rozgrywki, no to e, ilustracje na kartach są bardzo fajne, bardzo przyjemne. E, Powiem wam tak, ja ogólnie klimat sam post-apo średnio lubię, ale ta, ta gra naprawdę przypadła mi do gustu, czyli no to już jest jakby taki na plus, mogę to powiedzieć, jakby mówię to o sobie, bo no te post-apo jakby tam wolę inne klimaty, ale no ta gra naprawdę mi się podoba. Jeżeli może przejdźmy do wykonania samej gry też. Mamy tutaj te karty nasze, o których wcześniej przed chwilą powiedziałem, może nie są one płóciennego wykończenia, są to jakby te karty takie podstawowe, jak najbardziej są ok, nie są złe. Mamy te planszetki nasze frakcyjne, są jakby też z grubego kartonu, one są bardzo fajne, nie powinni się tu nic zdzierać. Ilustracje na nich też są bardzo fajne. Mamy też to również te nasze właśnie żetony, czy to kontaktu, czy najważniejsze w sumie tutaj największą robotę robią te żetony różne tych naszych surowców, czyli załóżmy tu te zębatki, to nie, nie wiem, jak się to oryginalnie nazywało. Ja na te zębatki mówię tylko zło, złom, czy nie wiem, nie pamiętam. Mamy te właśnie karnistry paliwa, mamy naszych ludzików, robotników, mamy broń, mamy cegiełki nasze. I naprawdę to bardzo fajnie też wpływa na rozgrywkę, w sensie mi się to bardzo podoba. Co my tu jeszcze takiego mamy względem wykonania? Mamy tu też Insert w tym pudełku i mm, tutaj jakby mam do tego tak i mi się podoba, i mi się część nie podoba. Mam, tu mamy insert taki, że jakby te karty wszystkie z dodatków nam się tutaj mieszczą, wszystko bardzo fajnie, ale mamy tutaj jeszcze tą tackę na nasze żetony. I tutaj o tyle jest to słabo, że jak to wszystko, co sobie przymkniemy i to sobie siedzi tutaj w środku pudełka, zazwyczaj to stoi, to już jak widzicie tutaj, to się wszystko przysypuje. Także no to na minus, to mi się osobiście, no wydaje mi się, że to można byłoby jakoś rozwiązać lepiej. Yy, I nie wiem, czy może to jakoś zrobić, żeby to się tak domykało bardziej. No w sensie coś tu można było zrobić lepiej, to, to jakby mi się nie podoba w tym insercie. I yy, tak jak tutaj się mieszczą, te są przegródki na tych wszystkich żetonów, to też yy, w grze tutaj mamy też inne żetony z tych właśnie dodatków, albo nawet nie z dodatków, mamy tutaj żetony, yy, które gdzieś zapowiedziałem, ale mamy tutaj jakby żetony przebudowy, żetony tarcz tych, które umożliwiają nam to, że jakby splądrowanie naszych lokacji będzie dużo cięższe. No jakby na to już nie ma miejsca. To, to, są, to jest trzymane w woreczkach strunowych. No jakby, no nie wiem, można, może też można było zrobić coś e, takiego, żeby tamte żetony też się tu zmieściły. No nie wiem, no to jest takie moje zdanie. E, dalej idąc jeszcze, co Wam mogę powiedzieć na temat tutaj wykonania, może e, nie samego wykonania, ale dwa słowa bym powiedział o instrukcji, o samej jakby formie tej instrukcji. No mi jakby ta instrukcja się nie spodobała, w sensie o ile zasady wytłumaczone są bardzo dobrze, jakby przeczytacie tą instrukcję i wszystko powinno być raczej jasne, to jakby styl tej prowadzenia tej prowadzenia przez nas, gdy czytamy tą instrukcję, no to jakby mi się to nie podoba, no bo to jest taki humor, że no jakby nie wiem, no troszeczkę z nas się naśmiewa, no nie wiem, jak wam to powiedzieć, no ale jakby no ja tego nie kupuję, taki prześmiewczy strasznie to jest, no mi to nie pasuje, no jakby no widziałem, że niektórym ludziom też to ten klimat w instrukcji nie pasuje, niektórym to pasuje, to jest jakby kwestia gustu, ile osób, tyle opinii, także to jest jakby moja opinia, że jakby sama treść instrukcji jest y, bardzo dobra, bardzo wszystko dobrze przedstawione, co sama forma przedstawienia narracyjna, o, forma narracyjna prowadzenia tej instrukcji, no do mnie to nie przemówiła, chyba wolę bardziej tradycyjny sposób, yy, no i tak bym to raczej podsumował, o, jeżeli chodzi o instrukcję. Przejdźmy jeszcze teraz może do dodatków. Ma, jak wcześniej powiedziałem, mamy tu sześć dodatków, yy, które wprowadzają to większe, to mniejsze zmiany.
Ale jakby no macie tu zawarte chyba wszystkie dodatki, jakie wyszły do tej gry. To jest jakby ten jakby no Ultimate Edition, czyli no oficjalna jakby ostatnia już wersja tego pięćdziesiątego pierwszego stanu. I te doda- dzięki tym dodatkom mega zwiększa Wam się regrywalność, już i tak w miarę dosyć spora, bo w samych, samej podsta- samych kart w talii podstawowej jest już dosyć sporo, a wprowadzając jeszcze dodatek do wersji podstawowej, to yy, no jakby ta regrywalność jest jeszcze większa. Yy, Jeżeli chodzi o dodatki, to jest taka, jakby nie wiem czy wiecie, ale yy, możecie grać jakby w jeden dodatek naraz, czyli że no po prostu tasujecie talię z dodatku i tasujecie talię podstawową, ale jakby nie możecie zmieszać jeszcze dodatkowo jeszcze jednego dodatku, czyli gracie tylko z jednym dodatkiem naraz. <clears throat> No i te dodatki wprowadzają mniejsze lub większe zmiany. Ja zagrałem w, w sojuszników, w zgliszcza. To tak, sojusznicy wprowadzają nam nowe żetony, jakby tych sojuszu, dzięki którym będziemy mogli tam budować, plądrować e, lokacje. Zgliszcza wprowadzają nam stos kart odrzuconych jakby dla każdego gracza. Dodatkowo mamy jeszcze takie dodatko, jedną dodatkową talię, e, Boże, nie pamiętam jak się nazywało, e, wydarzeń, połączeń, coś takiego. E, I tam wprowadza też mechanikę z ruinami. I jeszcze grałem w którejś z dwóch, na pewno nie grałem w Molocha i któreś jeszcze z dwóch dodatków grałem, ale już tam nie pamiętam zbytnio w które. Ale to były te, które tam wprowadzały chyba po prostu nowe karty. <clears throat> Także dzięki tym dodatkom z ta już i tak spora regrywalność zwiększa Wam się jeszcze bardziej. Przejdźmy jeszcze do trybu solo, bo ten tryb jakby solo w tej grze jest. Są nawet dwa tryby solo, z czego jeden podoba mi się bardziej, drugi mniej. Zagrałem w obydwa i tak, yy, muszę tylko zobaczyć, jak to się nazywało. Ten pierwszy jakby podstawowy tryb solo yy, podobał mi się mniej, zagrałem w niego raz i tak stwierdziłem w sumie, że no tak, no okej, spoko, ale jakby szału nie było. Natomiast ten drugi tryb solo, yy, autor jest jakiś Joe Leon, nie wiem, jeżeli przekręciłem nazwisko, to, to bardzo przepraszam. Ale jakby ten drugi tryb solo już dużo bardziej mi podpasował, jest dużo lepszy. Będziecie mogli zobaczyć właśnie na kanale niedługo rozgryw- pełną rozgrywkę właśnie z tego trybu solo.
I y, naprawdę ten tryb solo jest naprawdę fajny. Ja y, powiem Wam tak, że jak zagrałem w ten pierwszy tryb solo, potem zagrałem w ten drugi tryb solo, tego samego wieczoru w sumie, to potem miałem tak, że tego samego wieczoru chyba jeszcze zagrałem trzy razy w ten drugi tryb solo. Tak mnie jakby ta gra wciągnęła. I jakby ten tryb drugi solo jest dużo, dużo według mnie fajniejszy. No i jakby tu widzicie, jakby tutaj ta gra mnie na przykład zachęca, żeby jeszcze raz zagrać, bo w solo jakby no nie jest to dużo czasu. Nie no najwięcej to w sumie rozstawienie, chociaż jego i tak nie ma dużo, ale no solo jak najbardziej grywalne i też jeżeli chcecie, zamierzacie w to grać sami, to naprawdę Wam ten pięćdziesiąty pierwszy stan polecam. Przechodząc do podsumowania odcinka, czy tą grę bym Wam polecił? Z pełną świadomością bym tą grę Wam polecił, bo jeżeli ktoś lubi postapo, no to, to pierwszy plus. Ten gra jest naprawdę wciągająca, co mogliście już wywnioskować wcześniej. Naprawdę przyjemnie w, nie się, w nią się gra. Te możliwości kombinowania, to, że tą jedną kartę możemy zagrać tak naprawdę na trzy sposoby, to daje nam naprawdę duże możliwości. Sam jakby klimat tej gry, to, że no te karty są naprawdę fajne, to, że tak jak mówiłem na, na początku, że ta, ta jakby ten stan nam się rozbudowuje, widzimy, jak ten jakby to się wszystko nam buduje, coraz więcej tych surowców, coraz więcej mamy ludzi. Jakby to wszystko składa się na to, że no ten klimat jest naprawdę fajny i do tej gry ja sam osobiście lubię wracać. Kolejnym takim plusem jest właśnie ta regrywalność tego tytułu, no bo macie tutaj sześć dodatków, które zanim ogracie tak dobrze, czy to solo, czy to ze znajomymi, czy tam z rodziną, to naprawdę minie dużo czasu, a podczas tego e, ogrywania to naprawdę będziecie mieli dużo, dużo fajnej zabawy. Ja osobiście e, uważam, że to jest jedna z lepszych rozbudowanych gier karcianych, w jakie ja grałem. Ta gra mi się naprawdę, naprawdę, szczerze Wam mówię, bardzo spodobała. Ale tym właśnie takim najważniejszym plusem dla mnie jest ta możliwość kombinowania w tej grze, czyli że yy, naprawdę musicie tu pomyśleć, jak ten swój pięćdziesiąty pierwszy stan rozbudować. To, że ta jedną, taką jedną kartę możecie zagrać na trzy sposoby. Yy, ta, jakby widzicie ten rozwój z waszej jakby frakcji, to mi się mega podoba. Bardzo ważnym aspektem tej gry jest oczywiście jej cena. Także sprawdźmy, ile na ten moment ta gra kosztuje, za ile możecie ją kupić. Najtaniej z tego, co widzę na planszeo, to możecie ją dorwać aktualnie za dwieście trzydzieści jeden złotych.
Natomiast taka średnia cena, za którą powinniście tą grę dostać, to jest takie dwieście czterdzieści do dwieście pięćdziesiąt złotych. To by było na tyle w tym odcinku. Ja tą grę Wam mogę polecić, bo osobiście mi się bardzo spodobała. Jeżeli macie okazję zagrać u znajomego czy u kogoś, to zagrajcie i na pewno Wam się ta gra spodoba i prawdopodobnie może się ona znaleźć w Waszej kolekcji. To by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli się podobało, możecie zostawić lajka. W komentarzu dajcie znać, czy graliście w pięćdziesiąty pierwszy stan, a jeżeli tak, to czy, który z dodatków Wam najbardziej się podoba. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, aby być na bieżąco. A teraz dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. Do następnego materiału. Cześć!